Pani Doroto, widzimy się dzisiaj na wiosennej ramówce TVN-u. Czy przy każdej wiośnie coś nowego Pani wprowadza w swoim życiu?
O rany! Ha. Ja chyba w ogóle niezależnie od pory roku coś ciągle wprowadzam nowego w moim życiu, głównie we wnętrzach i rzeczywiście od tego jestem kompletnie uzależniona. Więc ta wiosna, ale wiesz co, ta wiosna jest czymś takim. To zawsze się śmiałam z moją przyjaciółką od 25 lat czy 30 lat, Jezus Maria, jak ja jestem stara, Manią. Zawsze jak coś się zaczynało dziać w naszym życiu, to patrzyłyśmy na siebie znacząco i mówiłyśmy, wiosna idzie i każda wiedziała, co będzie. Co prawda to było na bazie tych naszych doświadczeń, jak miałyśmy lat 17, 18, wiesz, bo tam się wydarzały różne rzeczy, ale miałyśmy takie hasło i myślę, że coś w tym jest, że jednak to, wiesz, ta <laughs> energia, która krąży, to jest ten moment, w którym jednak się budzimy do życia i do zmian, no.
Czy wnętrza w 2025 na wiosnę będą takie same jak dzisiejsze Pani kolory?
Aha. Nie, no mamy wybrany już od dawna kolor tego roku i to jest kolor kawowy, tak można powiedzieć. Więc te wnętrza takie bardziej monochromatyczne.